Jeśli nie przepadacie za horrorami, ale mimo to szukacie mocnych wrażeń, to posłuchajcie o 5 miejscach na Ziemi, których lepiej unikać. Numer 5. Dolina Śmierci w Kalifornii. To nie tylko piekielnie gorące miejsce, to prawdziwy piec. Temperatury potrafią sięgać 56 stopni Celsjusza, ziemia faluje od upału, a GPS odmawia posłuszeństwa. Zgubienie się tutaj oznacza pewną śmierć. Numer 4. Jaskinia Movile w Rumunii. Odcięta od świata przez miliony lat, z powietrzem tak toksycznym, że ledwo da się oddychać, jest domem dla dziwacznych, ślepych stworzeń. Wchodzą tam tylko naukowcy, ubrani w specjalne kombinezony. Numer 3. Jezioro Natron w Tanzanii. Jego wody potrafią zamienić zwierzęta w kamień, konserwując ich ciała niczym posągi. Piękne, ale zabójcze. Numer 2. Rów Mariański. Ponad 11 tysięcy metrów głębokości. Ciemność absolutna i przerażający chłód. To dom dla potworów, których nikt nigdy nie widział. Numer 1. Wyspa Węży w Brazylii. Jeden krok i stajesz oko w oko z setkami śmiercionośnych żmij. Nawet rząd mówi, nie wchodź. Czy odważylibyście się odwiedzić któreś z tych przerażających miejsc?